Dobry, dobry. Siemano widzowie, kupiłem pakiet tego. Duży pakiet kluczy. Anarchiczny wystawiłem na rynku. Jeden się selnął. Dobra. Otwieramy. Cztery zani, dobra. Dobra. Gita animacja. Kurde, szkoda, że nie dwa dalej. Nie widzę tak, bo sobie tak. Dobra. Gdzie będzie? Ty, bo ja byłem na awku. Mam Drakulę, peta. Gdzie jest ta dawka? Po drugiej stronie. Byłem na serwerze strychy, na publiku i strycha był i byłem w szoku. Dziub, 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 dziub. To tutaj się drop. Tak, żebyśmy nie widzieli. Do dupy animacja. Po co dają repy? Do epickiej. Epicka jest od dobrych itemów. Mhm. Powiedziałem od dobrych. Aha. Chyba zmieniam zdanie. Jednak epicka jest od słabych. Dobra. Cztery serca. Kita nie odebrałem dzisiaj. A mamy godzinę 18:30. Mam pewien plan. Natomiast on brzmi tak. Możemy zrobić wejść na moją bazę. No typy tam się osiedliły. Na moim terenie. No po co to jest w rzadkiej? Jak mi wydropnął bedrock albo workshop na coś z tego, ten był zadowolony. Animacja do dupy. Bardzo do dupy. Kupujemy sobie.
Za ile są krytyczne na obrażenia? 45K. A co? Ja sobie bym mógł kupić. I krytyczne na ten to mój mieczyk. Im delikatnie, jakbym typom zaczął ich klepać, to delikatnie by mówiąc orali full. Oni tak. No jeszcze mam speeda, więc ich bym to szybciej gonił. Ale bym sobie musiał kupić Anna. Ci. Nie. No, moim zdaniem bardziej się opłaca dopłacić i mieć a na dwóje. Podam. Najpierw te buty bym kupił. No, anarchiczne. Rozkmina. Przeglądarka. O, koło fortuny. Nie, selnęło się. Kurde, a sobie. Ci zastanawiam się krytycznych nie kupywać na ten mój mieczyk. Tu tutaj wszystko na sela. To nie. Dobra. Ja mam w taki bajzel. Wiem, jakiś tak a ten, dobra. To było z typka, z bazy, co się wbił. Który ma przewalone, jak się wbije. Nie no. Widzowie, jakbym tutaj kupił krytyczne, jakiegoś dobrego secisko. Mieczyki na najwyższe ceny. A ja mój kupiłem za 16K. A teraz takie drogie. A. Kupiłem 66K.
To jest jeszcze git mieczyk. O, dio. Wampiryzm, otrucie przeciw... Ej, wampiryzm ile? Gdzie jest wampiryzm? Mu. 40 koła. Kupujemy sobie ciszko, no oczywiście. Spodnie. Bardziej się to opłaca, bo jakby mi się ranga skończyła, to bym sobie mógł naprawić. Bzium, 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 bzium. Szukam jakiś ze speedem. Wow, że typowy się taki długi nick chciało. Nie wiem, nie ma na rynku to póki co. Nie pytajcie się, ile wydałem raz na moją... To miałem ANO 2 taki. I na to wydałem na ulepszenie tego na plus 3 i 4. Dużo. Z 10K poszło. Dobra, patrzymy. I ile mi brakuje do jakiegoś najtańszego kostiumu? Trzeba przespamić. Najniższe ceny. Tu, o kurde, mój kolega taki kupił o 30K mniej. I do szóstego. Dopłacił tylko 9K, ale mnie gira swędzi. Tak, tak ja. Ale te 4 serca plus jeszcze full, tak full, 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 wiecie. Buty ze speedem niech jakieś będą. Dobra, nie, dajemy na najniższe. Bo tak to prędzej to znajdę. Są tu jakieś. Nede, a no bo ja mówię, no to ano nie wiem, jak można mówić. Na przykład netherite.
Ile? Łeb wasz piecie? Czy co? O, to na pewno. A no, jestem big brainem i to kupię. Beka by była, jakbym pewnie z klikiem to kupił, bym szedł. I się zastanawiał i bym przypadkowo kupił. Dziób. 5K, 5K. No nie ma żadnej. I tu nagle zrobiło się 12. O, mam pewien plan, który bardzo wypali. Z tego to mogę zrobić plus 1 0. Tutaj albo tutaj. Ale lepiej tutaj 1 0. Ja może lepiej trochę tego hajsu wydam na to, bo ze mną to bardzo możliwe, że to wydałbym bardzo szybko w 8. Jakbym z moim kolegą się tam wbił, takim jednym, z full itemkami. Dobra, starajcie się. Nie eventowe. Ty, to było tam? Nie. Gapy się przydadzą. Wiecie, nie pytajcie się, skąd mam. To kupiłem to na rynku akurat. Ale miałem typa, zabiliśmy z moim kolegą jednym, co budował farmę Von Milla. I on nagle tam wbił. What the... Scam.
Dobra, co tutaj są za fajne itemy? No w sumie nie. Dobra, jeszcze jedno. Trzymam myszkę w górze. Gdzie ty? 5, 5, 5. Kukamy. Ja się powiem to tylko ten. Ja nie daję temu mojemu koledze, który lubi się tepać do trapów, bo ja znam go i bardzo możliwe, że on by się z tym wywalił. Ty, to było poprzedniej. Wystawiamy za... Dobra. Może i wolniej, ale się będzie selać. Widzę, wam pokażę jeden sposób, albo nie pokazuję. Chcę zobaczyć coś. Jak to było z... Tańsze dajemy. Za drogie. Jak ja to kupię i to będzie z tego na minus. To zrobię 75. No i jest na minus już tylko. Jakby mi się to selnie. Jestem na plus. No, jakby... Mojego. Jaki typo to Big Brain. Dosłownie jakbym widział mojego kolegę. Mój kolega chciał włożyć do Sharkera coś nazwane Erytrą. Wystawić za 50 koła taki Sharker. I myślałem, że na przykład jak nie wchodzicie na obraz. Daj mi, że wchodzę w to. Ja zobaczę. To będzie wpisałem najwyższe ceny.
Zło. Aha, mhm. Myślę, że tego tak nie widać. Co my tu mamy? O cool. Is this? Cook is this? Guys, cook is this? Cook is like you. Nie wiedziałem, co powiedzieć. Cook is like it. No, it's coming back. Was coś piecze? Gdzie? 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 Pudzianek plus dwa obrażenia. Jakbym miał takiego pudzianka i kostiumik i mi się w nich bił moim secikiem. Moimi itemkami. To się moimi dobrymi sposobami. I z tym pecikiem to bym ich zabił. To ja tak ja mój set i mój brak umiejętności do tego. Dobra? Ile? 0 i dziewiątka. Dobra, tam. Mhm. Wszystkie napisane. Jak mi się... Ja wczoraj, przedwczoraj miałem jeszcze swojego Anaseta na rynku. Bardziej przedwczoraj. Ile kosztuje księga szybkości? Widziałam, że dużo bezpiecznych homów. O, Enter Shift. O, strzelnęły się to. Nie no, mam cały czas bekę z tego typu, że nazwał to kostium małego Orbica, to nie jest.
Tak, dobra, może. Ale mimo tego wolę A na dwójkę. Bo to jest. Dobra. Bu. Dobra, i widzowie, patrzcie, jak to się robi. Le Pair R, wystaw 9K. I to jest takie, możecie być tysiaka na plus. Zawsze. Jak chcecie kupić sobie buty, widzicie jaki macie rangę. To jest w tym akurat największy plus. Musimy mieć SVP albo VIPa. Nie, SVP albo GVIPa. I tam daje taką przewagę. Więc kupować itemy z rynku taniej. Niezrepane i repa ci sobie drożej. Dobra, niech. Nie chcę trochę to przedłużać. Ale testujemy tryb pauzy na OBS-ie, bo to nie wiem, czy mi działa. Wcisnę to na 2 lata. No nie działuje mi to, a miał być tylko film z tego. Więc na tyle. Potem sobie poflipuję i wam pokażę, jak zdobędę coś sensownego na kolejnym filmie. To na tyle w tym odcinku.